Jest 4 rano i Pola myje włosy, a ja nie wiem, może pościelę łóżko i zrobię śniadanie. Teraz możesz poopowiadać, jak się malujesz.
<clears throat> Więc używam maskary z Benefitu.
Skąd?
Taka. Z Benefitu. Zapłaciłam za nią 135 zł. Jakby się ktoś chciał wiedzieć.
Mówisz tak cicho, że ci nie będzie słychać.
Jakby ktoś chciał wiedzieć, wydałam na nią 130.
Teraz tak głośno, że obudzisz moich rodziców.
Co?
Nic, czuję się bardzo komfortowo z tą kamerą na mojej twarzy.
Wiesz, jakie timelapsy porobiłem, stary?
Ja ci mogę porobić.
No ale nie, wiesz, czego nie możesz zrobić? Słuchać muzyki.
Też racja.
<laughs> Pokaż. Pokaż jaki telefon. Pokaż, czego nie ma.
Tego.
<laughs> Boże, bogacz zjebany banan ma iPhone 7. Co z ciebie za komunista?
Odezwał się, kurwa.
Ci z niskim cenom.
Dobry dzień.
Nie widać nic, bo chujowo trzymasz.
We are in Czechy, kurwa. A, super.
Goniła mnie osa.
Czekaj, a nie ma tu żadnych? Bo kurwa, one się czepiają nas.
No.
Powiem wam tak. Chciałem powiedzieć, że jesteśmy w jakiejś dzielnicy.
To jest tak zwane Stare Miasto, zobacz, jak tam wygląda. Ej, to jest podróba Starego Miasta Warszawskiego.
Jesteśmy w dzielnicy Ciaparito.
Ale to są cyganie, bo on robi vloga.
Tutaj kolega.
Dzień dobry.
Tak ja. Co to jest? Co to jest? Co to?
Jedyne słuszne przypinki.
A wiesz, że teraz cię obejrzę, dużo ludzi ci wpierdolą.
Trudno.
Jak się z tym czujesz? Masz batona?
Będę miał zaraz.
Tata ci odda?
No.
Opowiedz, jak ci tata zabrał pałkę teleskopową.
Powiedział, że to jest narzędzie do prowokacji, nie do samoobrony.
No, cóż.
I mi skonfiskował.
Ty jesteś takim typem, co chyba prowokuje, nie?
No, wiadomo.
Masz kolczyk i takie rzeczy, o.
Ale są to słuszne rzeczy, prawda, towarzyszu?
Prawda, towarzysz.
No właśnie.
Ja mam taką z Korei Północnej, ale nie noszę, bo nie jestem zjebem z przyminkami.
Nie, bo mi przykro, jeszcze mamy jego plecak, jedyne co nam zostało po nim tego plecaka.
Ale opowiedz historię.
No bo wysiadamy, nagle Magda wbiega, jak jedziemy pociągiem, że wysiadamy coś tam.
O kurwa trzeciej przesiadce.
I potem my wysiadamy i Bluma kazała Ignacemu wrócić do pociągu, żeby wziąć swoje rzeczy.
Nie, nie, ona wiedziała, że odjedzie, ona chciała się skupić z nim.
A no tak, no to porwała Ignacego po prostu.
Stan Lee tworzy Spidermana po to, żeby odpowiedzieć na...
Ale zgadzasz się na to, że jest jeden wymiar Spidermana w ten sposób.
Nie!
Spider-Man.
Dobra, Spider-Man jest zajebisty, Batman to chuj, elo.
Nieprawda.
Nie no, poczekaj, ja nie mówię o tym, że jest...
Znaczy Batman to chuj, ale z dobrą postacią.
I też chyba nie możesz mi tego zarzucić, ja nigdy, nigdy niczego takiego bym nie twierdził, że jest jedno przesłanie czegokolwiek. Ja po prostu mówię, że jeżeli mielibyśmy spojrzeć na to, jak skonstruowana jest postać Spidermana i w związku z tym jej wydźwięk i to, w jakim ona funkcjonuje w świecie, jest z mojego punktu widzenia słuszniejszy niż postać Batmana.
No jakby patrząc na to, że Batman jakby wygłasza takie przyzwolenie na to, że tępimy, jakby to powiedzieć, no właśnie symptomy ubóstwa i takiego słabego stanu, jakby
Dobrze, ale jeszcze jednocześnie jest miliarderem przecież.
Ale to są, ale widzisz, bo są różne poziomy jakby analizowania postaci.
społeczności.
Kejtan, co sądzisz o tej całej dyskusji?
Różne. No bo możesz myśleć o Spider-Manie w
Jakbym na przykład, nie wiem, miał
Jebie mnie to.
roli samodzielnego nastolatka.
No.
Ale powiedz od nowa.
No bo Olek, musisz nagrać scenerię, bo chodzi o to, że jesteśmy w jakimś Bełchatowie i
<laughs> Jak kurwa, przepraszam.
chodzi o to, że chodzi o to, że nagrywają tutaj trudne sprawy i nasza nauczycielka, która zgubiła się w pociągu, wybiega tutaj z tego rogu, robi tak.
To niezłe wyjebanie walizki.
It's a prank, bro. I potem opadają kurtyny i się okazuje, że jesteśmy w szkole.
Finally in hotel. Mamy super pokój, ale wam go potem pokażę na przebitkach pewnie. I jest godzina, która?
15:50.
15:50, czyli ileśmy jechali? 9 godzin?
Mhm.
9 godzin przez różne przesiadki i inne syfy, bo najpierw pojechaliśmy do jakiejś dziwnej miejscowości, Bohumin.
Mhm.
Potem z Bohumina jakimś pociągiem mieliśmy już tutaj dojechać, ale okazało się, że tutaj nie jedzie i trzeba się przesiąść. I dopiero teraz trafiliśmy w końcu do hotelu i mam internet po kablu, także jest box, jakiś tam tuner DVB-T, co tam wyjebane. Ładny widok z okna, będą timelapsy i całkiem spoko w tym hotelu może być. I uderzamy zaraz dalej robić rzeczy. No nagrywam. Chciałem powiedzieć na zakończenie, że jest godzina 20. My jesteśmy nieprzytomni. Oni jeszcze mają oglądać jakiś film, ale Wywalczyłem <laughs> dla wszystkich, że kto nie chce oglądać, ten idzie spać. I byliśmy jeszcze na pojebanym spacerze gdzieś.
O Jezu, no.
Wasiński zapierdalał przez pole, to nagrałem, żeby sprawdzić, co?
Tak przeze mnie.
<laughs> Przez pole takie z trawą i kurwa, ziółko.
Z trawą.
No i chciał sprawdzić, czy jest pobocze i to było śmieszne bardzo, bo przebiegł się na marne. A potem w sumie to się skończyło tak, że
Że wszyscy wszystkich zajebali, kurwa! O Jezu, nie jest.
nie, że potem mieliśmy jeszcze jakieś zajęcia, na których zasnąłem. I to nie dlatego, że były nieciekawe, tylko że już nie miałem siły. Była kolacja, mieliśmy oglądać film, ale poszedłem i wkurwiony powiedziałem, że chyba ich pojebało, że wszyscy mają oglądać film. No jest tylko dla...
Znaczy nie powiedział tak, ale metafora.
Ale powiedziałem, ładnie im powiedziałem. Aż wszyscy się uśmiechnęli, jak się tak wkurwiłem, zacząłem mówić, patrzę się po ludziach, oni się tak na mnie patrzą, tacy dumni, byłem z siebie dumny.
Oprócz jednej osoby.
<clears throat> Ciebie? A, no. I jeszcze byliśmy w sklepie po wodę, o tak, woda Rajec. Rajek Grójec.
Julia Reyes.
No i to by było na tyle, moi drodzy. I się widzimy jutro we vlogu.